Czy kiedykolwiek czułeś, że świat wokół ciebie zmienia się w niepokojący sposób? Że wydarzenia, których jesteśmy świadkami, nie są zwykłym zbiegiem okoliczności, ale częścią większego planu? Dzisiaj ujawnię wam szokującą prawdę o boskim przesłaniu, które zostało przekazane wizjonerce Luz de María, a które może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość wokół siebie. To, co usłyszysz w ciągu najbliższych minut, nie jest zwykłym ostrzeżeniem. To desperacka próba niebios, by dotrzeć do każdego z nas, zanim będzie za późno. Święty Michał Archanioł, niebiański wojownik i obrońca ludzkości, przemówił z niezwykłą pilnością, a jego słowa niosą zarówno ostrzeżenie, jak i nadzieję w tych niespokojnych czasach. Co takiego zobaczył święty Michał, że postanowił interweniować właśnie teraz? Dlaczego Matka Boża towarzyszy mu w tym pilnym przesłaniu? I najważniejsze, dlaczego to właśnie ty powinieneś zwrócić szczególną uwagę na te słowa? Pod koniec tego nagrania zrozumiesz, dlaczego te niebiańskie przesłania są bardziej aktualne niż kiedykolwiek wcześniej. I poznasz pewien szczegół, który większość ludzi kompletnie przegapiła. Szczegół, który może okazać się kluczowy dla twojego duchowego i fizycznego bezpieczeństwa w nadchodzących miesiącach. Jeśli czujesz wewnętrzne przynaglenie, by dowiedzieć się więcej, to nie jest przypadek. Być może zostałeś przyprowadzony do tego nagrania z wyższego powodu. Zanim przejdziemy dalej, zachęcam Cię do subskrypcji kanału i włączenia powiadomień, abyś nie przegapił kolejnych ważnych przesłań, które mogą okazać się bezcenne w czasach, które nadchodzą. Aby w pełni zrozumieć wagę przesłania, które zostało przekazane Luz de María, musimy najpierw poznać kontekst tych objawień. Kim jest ta wizjonerka i dlaczego jej przesłania zasługują na naszą uwagę? Luz de María de Bonilla jest uznaną mistyczką i wizjonerką, która od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku otrzymuje regularne przesłania od Jezusa Chrystusa, Matki Bożej oraz różnych świętych i aniołów, w tym od świętego Michała Archanioła. Urodzona w Ameryce Środkowej, ta skromna kobieta wiodła zwyczajne życie, dopóki nie została wybrana jako naczynie dla boskich przesłań. Co istotne, jej objawienia otrzymały poważne traktowanie ze strony wielu duchownych, a niektóre z jej proroctw już się spełniły, co dodaje wiarygodności jej misji. Szczególnie warto zauważyć, że wiele lat przed wybuchem pandemii COVID dziewiętnaście Luz de María otrzymała przesłania ostrzegające o globalnej chorobie, która dotknie ludzkość.
Podobnie przewidziała konflikty zbrojne, kryzysy ekonomiczne i katastrofy naturalne, które później rzeczywiście miały miejsce. Nie jest to przypadkowa zgadywanka, ale część większego wzorca, który pokazuje autentyczność jej charyzmatów. W tradycji katolickiej święty Michał Archanioł zajmuje szczególne miejsce jako wódz wojsk niebieskich, który pokonał Lucyfera i jego upadłych aniołów. Jest uważany za potężnego obrońcę Kościoła i dusz wierzących, szczególnie w czasach duchowego zagrożenia. Kiedy więc taki niebiański wojownik postanawia przekazać przesłanie ludzkości, jest to sygnał najwyższej wagi. Co ciekawe, historia objawień maryjnych pokazuje pewien wzorzec. Matka Boża często pojawiała się w kluczowych momentach historii, ostrzegając przed zbliżającymi się niebezpieczeństwami i wzywając do nawrócenia. Fatima, Lourdes, Akita, Kibeho – wszystkie te objawienia poprzedzały znaczące wydarzenia światowe. Dziś podobny wzorzec możemy zauważyć w przesłaniach przekazywanych Luz de María. Mało znany fakt, w dwa tysiące dwudziestym roku, tuż przed wybuchem globalnych niepokojów, intensywność i częstotliwość przesłań przekazywanych Luz de María znacząco wzrosły. Był to cichy znak, że wkraczamy w okres szczególnego znaczenia duchowego. Okres, który wielu teologów i mistyków nazywa czasem ostatecznego oczyszczenia przed duchową odnową ludzkości. Te przesłania nie są przypadkowymi wizjami czy subiektywną interpretacją. Są przekazywane w konkretny, uporządkowany sposób, często zawierający odniesienia do Pisma Świętego i tradycji Kościoła. To, co jeszcze bardziej intrygujące, to fakt, że podobne treści pojawiają się równolegle u innych uznanych wizjonerów na całym świecie, tworząc spójny obraz duchowego ostrzeżenia dla ludzkości. Ale teraz dochodzimy do najważniejszego pytania. Co takiego święty Michał Archanioł przekazał w swoim najnowszym przesłaniu do Luz de María? Co takiego dostrzegł z niebiańskiej perspektywy, że postanowił interweniować właśnie teraz, w tym konkretnym momencie historii? Odpowiedź na to pytanie może zszokować nawet tych, którzy uważnie śledzą znaki czasu, ponieważ najnowsze przesłanie zawiera element, którego nikt się nie spodziewał. Najnowsze przesłanie przekazane Luz de María rozpoczyna się od niezwykle mocnych słów świętego Michała Archanioła. Umiłowane dzieci Najwyższego Boga, jako książę wojsk niebieskich, przychodzę do was w tym krytycznym momencie dla ludzkości. Zasłona między duchowym i materialnym światem staje się coraz cieńsza, a siły, które do tej pory działały w ukryciu, wychodzą na światło dzienne. Te słowa nie są przypadkowe.
Archanioł wskazuje na przyspieszenie duchowej walki, która toczy się zarówno w wymiarze niewidzialnym, jak i materialnym. Ale co konkretnie ma na myśli, mówiąc o siłach działających w ukryciu? Dalej w przesłaniu święty Michał ostrzega przed trzema konkretnymi zjawiskami, które nasilą się w najbliższym czasie. Po pierwsze, mówi o globalnym zamieszaniu duchowym, które sprawi, że wielu wiernych będzie podążać za fałszywymi naukami, myśląc, że służą dobru. Po drugie, wskazuje na nasilające się prześladowania osób wierzących, które przyjmą zarówno subtelne formy społecznego wykluczenia, jak i bardziej bezpośrednie działania. Po trzecie, i to jest element najbardziej niepokojący, mówi o serii wydarzeń naturalnych, które wstrząsną podstawami ludzkiego poczucia bezpieczeństwa. Ziemia będzie drżeć w miejscach nieoczekiwanych, przekazuje Archanioł. Woda podniesie się przeciwko człowiekowi, a ogień spadnie z nieba w sposób, który wielu uzna za niemożliwy. Nie mówię tego, aby was przestraszyć, ale aby was przygotować. Intrygujące jest to, że w ciągu ostatnich miesięcy naukowcy rzeczywiście odnotowali znaczący wzrost aktywności sejsmicznej w regionach, które historycznie nie były uznawane za strefy wysokiego ryzyka. Podobnie anomalie pogodowe stają się coraz bardziej ekstremalne i nieprzewidywalne, co pokrywa się z wizją przekazaną Luz de María. Ale przesłanie świętego Michała nie koncentruje się wyłącznie na ostrzeżeniach. Zawiera również wskazówki dotyczące duchowego przygotowania. Wasze dusze muszą być czyste jak kryształ, przekazuje. Wasze serca muszą być przepełnione miłością, a wasze umysły muszą być jasne i niewzruszone w wierze. Nadchodzi czas, gdy tylko ci, którzy są naprawdę zakorzenieni w Bogu, pozostaną niewzruszeni. W tym miejscu przesłanie Archanioła łączy się z ostrzeżeniem Matki Maryi, która dodaje: Moje dzieci, przygotowałam dla was miejsca schronienia, nie tylko fizyczne, ale przede wszystkim duchowe. Wasze domy mogą stać się sanktuariami, jeśli będziecie praktykować modlitwę rodzinną i poświęcicie je mojemu niepokalanemu sercu. Co fascynujące, przesłanie zawiera również konkretną wskazówkę dotyczącą daty. Bądźcie szczególnie czujni, gdy miesiąc poświęcony różańcowi przyniesie niespodziewane wydarzenie na niebie. Będzie to znak dla tych, którzy mają oczy, aby widzieć i uszy, aby słyszeć. Miesiąc różańcowy to oczywiście październik. Czy to oznacza, że w nadchodzącym październiku możemy spodziewać się jakiegoś astronomicznego zjawiska o duchowym znaczeniu? Czy może chodzi o wydarzenie o charakterze symbolicznym?
Dalej w przesłaniu pojawia się intrygująca wskazówka. Trzy dni ciemności nie są tylko metaforą, moje dzieci. Przygotujcie się duchowo i materialnie, aby przetrwać ten czas próby. Tradycja trzech dni ciemności pojawia się w różnych proroctwach katolickich, od słów świętego Ojca Pio po objawienia w Fatimie i Akicie. Odnosi się do okresu, gdy świat zostanie pogrążony w fizycznej i duchowej ciemności, a tylko ci, którzy są przygotowani duchowo, przetrwają ten czas. Ale najważniejsze pytanie, które musimy sobie zadać, brzmi, dlaczego te ostrzeżenia nasilają się właśnie teraz? Co takiego dzieje się w duchowym wymiarze, że zarówno święty Michał Archanioł, jak i Matka Boża interweniują z taką intensywnością? Odpowiedź może leżeć w szczególnie niepokojącej części przesłania, którą omówimy za chwilę. Części, która rzuca nowe światło na współczesne wydarzenia i ujawnia ich głębsze duchowe znaczenie. Teraz dochodzimy do kulminacyjnego momentu przesłania, który może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegamy obecną sytuację światową. W centralnej części objawienia przekazanego Luz de María święty Michał Archanioł ujawnia coś, co można nazwać duchowym planem bitwy. Umiłowane dzieci Boga, musicie zrozumieć, że to, co widzicie teraz na świecie, nie jest przypadkowym chaosem, ale precyzyjnie zaplanowaną strategią duchowych sił ciemności, przekazuje Archanioł. Wróg ludzkości zaplanował atak na trzy filary ludzkiego istnienia: wiarę, rodzinę i wolność osobistą. I realizuje ten plan etapami, tak aby ludzkość nie zauważyła pełnego obrazu, dopóki nie będzie za późno. Według przesłania pierwszym etapem było stopniowe osłabianie wiary poprzez relatywizm moralny i duchowe zamieszanie, które sprawiło, że wielu wierzących zaczęło kwestionować podstawowe prawdy wiary. Drugi etap koncentrował się na rozbiciu tradycyjnej struktury rodziny poprzez promowanie ideologii sprzecznych z Bożym planem dla ludzkiej miłości i płciowości. Trzeci etap, który według świętego Michała właśnie się rozpoczyna, to systematyczne ograniczanie wolności osobistej pod pozorem bezpieczeństwa i dobra wspólnego. To, co nadchodzi, będzie wymagało od was odwagi, jakiej wielu z was nie musiało dotąd przejawiać, ostrzega Archanioł. Nadchodzi czas, gdy wiara będzie testowana nie tylko przez prześladowania, ale przez pozornie racjonalne argumenty i presję społeczną. Wielu będzie skłonnych poświęcić prawdę dla spokoju i akceptacji. Tu następuje najbardziej szokująca część przesłania.
Święty Michał ujawnia, że w najbliższej przyszłości pojawi się globalna inicjatywa, która będzie przedstawiana jako rozwiązanie problemów ludzkości, ale w rzeczywistości będzie krokiem w kierunku duchowego zniewolenia. Będą mówić o jedności, pokoju i bezpieczeństwie, ostrzega, ale za tymi pięknymi słowami kryje się plan oddzielenia człowieka od jego Stwórcy. Matka Boża, towarzysząca świętemu Michałowi w tym objawieniu, dodaje: Moje dzieci, przygotowałam was na te czasy przez wiele lat, przez moje objawienia na całym świecie. Teraz nadszedł czas, abyście zastosowali wszystko, czego was uczyłam. Różaniec będzie waszą tarczą, a poświęcenie mojemu niepokalanemu sercu waszym schronieniem. Szczególnie niepokojący jest fragment mówiący o technologii i jej roli w nadchodzącym duchowym konflikcie. Uważajcie na to, co wchodzi do waszych domów poprzez ekrany, ostrzega Archanioł. To, co kiedyś było narzędziem, stało się ołtarzem, przed którym wiele rodzin spędza więcej czasu niż na modlitwie. Poprzez te kanały wróg infiltruje umysły i serca, stopniowo zmieniając wasze postrzeganie dobra i zła. Objawienie szczegółowo opisuje również nadchodzący kryzys w Kościele, który sprawi, że wierni będą musieli dokonywać trudnych wyborów. Nadchodzi czas wielkiego zamieszania, gdy człowiek będzie musiał wybierać między lojalnością wobec Bożych przykazań a posłuszeństwem wobec ludzi, mówi święty Michał. Wielu pasterzy zbłądzi i poprowadzi swoje owce na manowce. Tylko ci, którzy znają głos prawdziwego pasterza, rozpoznają drogę. Najbardziej zaskakującym elementem przesłania jest konkretna data, którą Archanioł wskazuje jako moment przełomowy. Gdy dwie wielkie potęgi osiągną pozorny pokój, a świat odetchnie z ulgą, wtedy nadejdzie największe niebezpieczeństwo. Obserwujcie wydarzenia na wschodzie, gdzie stary konflikt rozgorzeje z nową siłą. Analizując obecną sytuację geopolityczną, możemy zauważyć niepokojące podobieństwa do tego ostrzeżenia. Napięcia między wielkimi mocarstwami rosną, a jednocześnie prowadzone są rozmowy pokojowe, które mogą stworzyć iluzję stabilności. Święty Michał ujawnia również duchowy wymiar pandemii, która dotknęła świat. To, co przeżyliście jako globalną chorobę, było zaledwie przedsmakiem tego, jak szybko ludzkość może zostać doprowadzona do strachu i kontroli. Uczycie się lekcji z tego doświadczenia, ponieważ nadchodzące próby będą wymagały duchowej odporności, której wielu jeszcze nie rozwinęło.
Matka Boża dodaje szczególnie poruszający fragment. Każdego dnia widzę łzy moich dzieci, które czują się zagubione i zdezorientowane. Przychodzę, aby wam powiedzieć, nie jesteście sami. Niebo nie opuściło ziemi. Ale musicie nauczyć się rozpoznawać znaki czasu i działać zgodnie z Bożą mądrością, a nie ludzkim strachem. Objawienie kończy się przejmującym ostrzeżeniem. Wkrótce nadejdzie dzień, gdy każdy człowiek zobaczy stan swojej duszy tak, jak widzi ją Bóg. To wydarzenie, które wielu mistyków nazywało ostrzeżeniem, będzie momentem prawdy i miłosierdzia. Dla jednych będzie to moment nawrócenia, dla innych zatwardziałości serc. Przygotujcie swoje dusze, aby ten moment zastał was w stanie łaski. To właśnie ta część przesłania rzuca nowe światło na współczesne wydarzenia i może wyjaśniać, dlaczego duchowe ostrzeżenia nasilają się właśnie teraz. Ale nawet to nie jest pełnym obrazem. Co te objawienia oznaczają dla nas tu i teraz? Jakie praktyczne konsekwencje niosą te duchowe ostrzeżenia dla naszego codziennego życia? Przede wszystkim przesłanie świętego Michała i Matki Bożej nie jest wezwaniem do paniki czy strachu, ale do duchowego przebudzenia i przygotowania. Jak podkreśla Archanioł, nie daję wam tych ostrzeżeń, abyście żyli w lęku, ale abyście żyli w mądrości i gotowości. Pierwszą konsekwencją jest pilna potrzeba powrotu do podstaw wiary. W czasach duchowego zamieszania tylko solidne zakorzenienie w niezmiennych prawdach wiary może dać stabilność. Święty Michał podkreśla, że nadchodzą czasy, gdy wielu będzie kwestionować nawet fundamentalne prawdy chrześcijaństwa, a presja społeczna, by dostosować się do nowych prawd, będzie ogromna. Drugą konsekwencją jest wezwanie do odnowy życia rodzinnego. Rodzina jest pierwszym kościołem i pierwszą linią obrony przed siłami ciemności, przekazuje Matka Boża. Odbudujcie ołtarze domowe, przywróćcie wspólną modlitwę i nauczajcie swoje dzieci prawd wiary nie tylko słowami, ale przykładem życia. Trzecią, szczególnie praktyczną konsekwencją jest wezwanie do mądrego korzystania z technologii i mediów. To, czym karmicie swój umysł, kształtuje wasze serce, ostrzega Archanioł. Bądźcie świadomi, że wiele z tego, co jest przedstawiane jako rozrywka, zawiera ukryte przesłania, które stopniowo zmieniają wasze postrzeganie dobra i zła. Czwartą konsekwencją jest przygotowanie się na możliwe trudności materialne.
Nadchodzą czasy, gdy systemy, na których polegaliście, mogą zawieść, ostrzega przesłanie. Przygotujcie się roztropnie, nie z paniki, ale z mądrości. Prostota życia będzie waszą siłą. Piątą i najważniejszą konsekwencją jest intensyfikacja życia modlitewnego. Różaniec będzie potężną bronią w tych czasach, podkreśla Matka Boża. Poprzez tę prostą modlitwę otrzymacie światło do rozpoznawania prawdy, siłę do przeciwstawiania się złu i ochronę przed duchowymi atakami. Ale pozostaje jeszcze jedno pytanie, które może niepokoić wielu słuchaczy. Czy te ostrzeżenia oznaczają, że nie ma już nadziei? Czy ludzkość nieuchronnie zmierza ku katastrofie? Tu Matka Boża daje jasną odpowiedź. Nigdy nie jest za późno na zmianę biegu historii poprzez modlitwę i pokutę. Niebiosa czekają na przebudzenie moich dzieci, na ich powrót do Boga całym sercem. Jednak najbardziej intrygujące pytanie brzmi, dlaczego te ostrzeżenia są kierowane właśnie do nas, w tym konkretnym momencie historii? Co takiego widzą święty Michał i Matka Boża z niebiańskiej perspektywy, że uznali za konieczne przemówić z taką pilnością? Odpowiedź na to pytanie może być najbardziej zaskakującym elementem całego przesłania. Drodzy bracia i siostry, dochodzimy do końca naszego zgłębiania tego niezwykłego przesłania, ale to, co teraz ujawnię, może być najbardziej zaskakującym elementem całego objawienia. W ostatnich słowach przekazanych Luz de María, święty Michał Archanioł mówi coś, co zmienia całą perspektywę. To, co widzicie jako koniec, jest w rzeczywistości początkiem. To, co postrzegacie jako klęskę, jest preludium do zwycięstwa. Nadchodzi czas, gdy po okresie oczyszczenia ludzkość doświadczy duchowego odrodzenia, jakiego nie widziała od wieków. Matka Boża dodaje, moje niepokalane serce ostatecznie zatriumfuje. To nie jest tylko obietnica z Fatimy, ale Boży plan, którego nic nie może powstrzymać. Po ciemności zawsze przychodzi światło, a to światło będzie jaśniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. To objawia prawdziwy cel tych ostrzeżeń. Nie jest nim straszenie, ale przygotowanie wiernych na czas oczyszczenia, który poprzedza duchowe odrodzenie. To nie koniec, ale transformacja, która doprowadzi do nowej ery wiary i duchowości. Bądźcie posłańcami nadziei, nie strachu, kończy święty Michał.
Przygotujcie się na trudne czasy, ale pamiętajcie, że wasz ostateczny cel to wieczność w obecności Boga. W ich następnym nagraniu zgłębimy konkretne znaki, które według Luz de María będą poprzedzać wielkie duchowe ostrzeżenie oraz praktyczne wskazówki, jak przygotować swoją duszę na ten przełomowy moment w historii ludzkości. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, proszę, podziel się nim z bliskimi. W czasach duchowej walki najcenniejszym darem, jaki możemy ofiarować naszym bliskim, jest prawda i nadzieja. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych ważnych objawień i analiz znaków czasu. Pamiętaj, gdzie obfitował grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. Rzy pięć dwadzieścia. Nawet w najciemniejszych czasach światło Bożej miłości nigdy nie gaśnie.